Oj chuj. Yo, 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 siema, siema. Szybka historia na start. Obudziłem się o, nie wiem, dziesiątej, jedenastej, ale tak dalej chce mi się iść spać, nie? Ja idę sobie dalej spać. Idealny, idealny sen. Jest klasa szkolna z prawej strony, na maksa po prawej. Z lewej strony od klasy jest jakiś pokój dziewczyn. Od lewej od tego jest jeszcze jeden pokój facetów. Ja idę z klasy do pokoju facetów. Nie wiem, chowam się przed nauczycielką nagle. E, nauczycielka widzi mnie, patrzy na mnie, śmieje się, że i tak mnie widzi. Po czym zaczyna, zaczynam iść do... Do czego? Zaczynam iść do klasy. Patrzę do pokoju dziewczyn, a tam siedzi laska, smutna. Ja wchodzę do pokoju, pytam się, czy wszystko ok. Ona się zaczyna uśmiechać, zaczyna się rozbierać. Ja wchodzę, zamykam drzwi i kurwa nagle się kończy sen. I chuj. I się nie udało, niestety. Dobra, jebać te biznesy, trzeba grać. Trzeba grać. Undead Settlement. Bo ominąłem, ominąłem wczoraj parę rzeczy. Parę dużych rzeczy, między innymi wojownika cebuli, także... Aha, ciekawe. Ta, tak, wkurwiony jak twój stary po trzech żubrach. Macha jakimś tasakiem. Ty, a czy tu nie jest? Jak stąd zejść? Nie ma szans, że ja mam tu skakać. Samobójstwo. Skakać? sześć tysięcy dusz. Skaczę. No. Aj, jebać takie coś. Hamuwa fest, hamuwa fest. No ale to... Ale arka ją na psie. O cię pa... To jak imigranci próbujący przekroczyć granicę. Dotykam kobiety po raz pierwszy. <laughs> Ale... <laughs> Ale ragdole. Jak tam wejść do góry? Co jest? Tak. <laughs> Ognisko. Porobię ich na windę. O, winda to mnie porobiła. Biedny cebulak dostał hita. Teraz tu, z której strony? Jo cię kurwia, no. Dlaczego? Hmm. No, you should have waited. Ut. No ale walcz coś ty. Ba cebulu. Dziękóweczka. A ta chyba ta, tam twoja stara po McDonaldzie jest. Pało mi książką jeszcze. Nawet dwie! Plot twist, twoja stara i twoja babka. Ale stópki, pa. Mhm. Takie spalone, fajne. O tak, tak. Najlepszy możliwy chyba pierścień, prawie. No.
Gdyby twoja stara tu nie łaziła, to by było prościej. Stara prukwa. Oj chuj. Jasny gwint. Przysięgam, że tutaj się da. Ja pierdolę. Dawaj, dawaj. Łoszy. O. <laughs> O kur... No. Tak się właśnie robi. Tak się robi rzeczy w Teksasie, yeah. Nawet go nie musiałem bić. O, korwiany. Chyba to są? Nie, to nie są korwiany. To są kurwiszony, yeah! Oho. <laughs> Co tam, co tam? <laughs> Już. Wypadł. O, ładnie. To będzie chyba cudy z tego. Ty, co za pierścień? O, o cholera. Idealny dla mnie.
Oh, hello. I am Anri of Astora, and this is Horace.
I'm Anri of Astora. Idę na szybko do tego, oddać jej księgę. Może wtedy jakieś mirakle ciekawe będzie miała.
Oh, you've now I can tell tales of the Greater Mir. What fun we. <laughs>
I czyżbym miał? No co jest ty? Pa, i znowu. Restore H P, H P, H P. Co to jest? Kurde, co lepsze mieć? To, to i heal, czy to i force? Force się nie używa w sumie. Ładnie.